No, witamy was bardzo serdecznie.
Cześć.
Gramy w kreskówki, dzisiaj gramy na ślepo.
No, nie wiem, co to za gra. To znaczy o Dexterze.
Znaczy wiemy, że... Tak. I z tego, co tutaj jest napisane, to tak. Dexter musi znaleźć swojego zaginionego robota. I w tym celu musi znaleźć e, okulary, które są porozrzucane po całym domu. I w momencie, kiedy wszystkie je będzie już mieć, e, to pozna sekretną lokację tego robota. Eee... Aha, i jeszcze musi ten, jeszcze musi mieć yy, za, zapas baterii.
Mhm. Mhm.
Mm, no dobra, zobaczymy.
Niby masz myszki używać, tak?
Aha, no. Dobra, to są Night Vision Glasses, czyli nimi można widzieć w ciemności, prze, o, przez obiekty.
Mhm. Mhm.
Eee, widać przedmioty, które generują ciepło i widać radioaktywne rzeczy.
Mhm. Mhm.
A, i to do ładowania ro- robota, okej.
Spoko.
No dobra. Wnioskuję, że to może być... A, dobra.
Aha, to jest takie click and point?
Tak, aczkolwiek jak widzimy z jego oczu, nie? No.
Widok z oczu.
Widok z oczu. No dobra, pójdźmy tu. Ciekawe, czy będzie Didi albo ktokolwiek.
A możesz coś tam właśnie kliknąć.
Eee, nie. Boże.
Ciekawe, czy to jest jakaś różnica.
Hmm. No nie, to...
A pod dywanem? Nie? A zegar?
Nie, to nie... Zegar, właśnie.
Dobra, to do kuchni chyba, nie?
Dobra, pójdźmy do kuchni zobaczyć. Tato.
Ej, swojemu staremu zdejmij mi okulary.
Ej, no, tylko że ma jakieś zwykłe, nie?
Eee.
Mm.
Boże.
Ej, właśnie, przypomniało mi się coś. Yy, przypomniało mi się... Przypomniał mi się jeden ukryty motyw w Dexterze.
No tam był jakiś napis na majtkach tej, nie?
Tak, czy dead? Tam nie było napisane?
Daddy's coś tam.
No. Boże.
Tylko że to była ta... Yy... To była niańka czy kogo?
A, okej.
Nie pamiętam.
Okej, może szafce. Dobra, podejrzewam, że do tej szafki są potrzebne te okulary do widzenia w ciemności.
Mhm. Te szafki tam przyjrzałeś?
Tu nic nie ma.
Aha.
Mikrofalówka.
No cóż, jak na razie to jedno wielkie gówno tu jest, ale... Nie poddawajmy się. Okej, szuflad się nie da ruszyć. Tu też niewiele się da zrobić. Ile oni tych czajników mają?
Aha.
Dobra, idziemy do góry.
Na lewo się nie dało iść, nie?
A, a. To jest Didi. Ups, za ciemno. Ja nie wiem, czy ja chcę widzieć to, co tam będzie. No dobra, wejdźmy, może tu coś będzie.
Fajnie, jak tak nic nie znajdziemy, koniec gry.
No, o! Night vision, okej.
To będzie można tam iść na dół.
No, ale zobaczmy, czy coś jeszcze tu jest.
Aha.
Szuflady niet.
Boże.
To wygląda tak, jakby on miał telekinezę, nie? Aha, światło jest włączone, no a może ja bym chciał wyłączyć.
Hmm. Ale on ma je teraz jakby założone? Czy jak to jest? A, dobra, tak, w ten sposób.
Teraz dopiero ma założone i ten...
Nie, bo widzę, że tam jest jeszcze taki znaczek przekreślonych okularów.
To jest close. A to jest, że nie ma w ogóle okularów żadnych.
Ale...
Znaczy ma, ale nie ma.
No zdjął. Okej.
Okej.
Co? Jak to wygląda?
Czyli to jest robot, ale potrzebujemy baterii do niego.
Mhm.
A, jeszcze możemy iść do pokoju Didi, nie?
A, no tak, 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 tak. To jest ciekawe.
Boże. Fajnie, że ona nas nie widzi. Czemu ona w ogóle po ciemku? Okej.
To były te...
Okay. Geigera to nie są te yy, ra radioaktywne.
Aha, y, radioaktywne.
No, ona nawet nie wie, że tu je... że tu jesteśmy. Te odgłosy. A. No, weszliśmy.
A tam coś w tych firankach na łóżku?
Nie, one tam się nic nie da.
A na nią?
Też nie.
Mhm.
No dobra, coś co... Czy ja to mogę jako...
A coś u nas z tym światłem właśnie?
Z tym światłem?
No bo ty niby mogło się wyłączyć.
O, patrz.
A. Aha.
Uuu. Jest. Aha, bo on nie wiedział, gdzie ma wejście do laboratorium swojego.
Nie.
Mm. Okej. Coś, co generujecie.
Na ciepło.
To może piekarnik w kuchni, czy coś.
Aha.
Jakieś jabłko.
Nie da się tam nigdzie iść?
Czekaj, zaraz zobaczę. E, e, error, okej. No tak średnio, tu nie ma nic interaktywnego.
Mhm.
No dobra. Jak stąd kurde wyjść? To jest pytanie.
Tam są drzwi po prawej.
To?
Nie, po prawej.
A nie... Uh-uh.
Aha. A, nieważne.
Lol. A. Mmm, dobra.
Uuu.
Tak się wychodzi. No dobra, poszukaj...
Musiałeś mieć te okulary na ciepło?
No?
Bez sensu. Chociaż. Jeszcze czajniczek?
Hmm.
No i to tyle.
A nie, bo oni nie mają... Oni nie mają jakiejś kuchenki.
A lodówka? Znaczy ja wiem, że to bez sensu ciepło, ale no nie wiem.
Myślałem, że może kuchenkę mają.
A jak jeszcze na tego robota klikniesz w szafce? Coś się stanie? Aha, nie ma go?
Aha!
No, to ma sens.
No dobra. Eee... A jakieś radioaktywne... Aha, dobra, radioaktywne, no.
Mhm.
Mm. A pójdźmy tu, zobaczmy, czy tu coś jest.
Okej.
Nic tu takiego nie widzę. A wejdźmy do Didi.
Mhm. Łoż. No ja ogólnie jestem słaba dość w takie gry.
Hmm, nic tu nie ma. Bo właściwie potrzebujemy jeszcze jednych, nie? Okularsów. A poczekaj.
Mm, na co one były?
Czekaj, a na ciepło jakbym... Na co one były? Właśnie nie pamiętam. Czekaj, te są Night Vision, Jaeger, Heat Sensor. Ej, nie pamiętam. Nie no, zabawnie będzie. Ej, tak zastanawiałem się, czy może ten, nie?
Mhm.
On za gazetą ni- niczego nie ma.
No. Hmm. Może się jest... Kurde, nie wiem.
Albo jeszcze się...
Jakiś pokój, ale nie wiem, no.
No dobra, może się spróbuję cofnąć w ogóle do tego, nie? Do... Tutaj na korytarz.
Nie wiem, bo z tymi rzeczami niby jakieś interakcje można tam było robić, ale tak trochę ech.
Aha.
A może jeszcze w laboratorium coś jest ukryte, bo my stamtąd nic nie wzięliśmy.
Ano.
Hmm.
W ogóle, czy to jest ta bateria? To wielkie coś? Po lewej.
To?
No.
Właśnie nie wiem.
To jest jakieś naładowane i nie wiem. A jakieś ślady tam są.
Tu są jakieś ślady, nie?
Zaraz taki jumpscare wyskoczy. Tak.
<laughs> Boże.
To by było ciekawe.
To wygląda jak taki horror. Mm. No kurde.
A na te rzeczy tutaj jeszcze...
Martwy punkt, czekaj. Radioaktywny telefon.
A właśnie, bo te rzeczy się da czasem włączać, wyłączać, ale nie wiem, czy to coś daje.
Hmm.
W ogóle jak masz założone czerwone okulary, to w lewym dolnym rogu są jakieś dziwne rzeczy.
Dziwi mnie... Tu.
No. Znaczy to pewnie nic nie ma.
Nie, to nic nie ma do tego chyba.
Hmm.
Hmm. Chyba że jest jeszcze w ogóle jakiś pokój, o którym ja nie wiem.
No wiem, ale... Kurde. Trochę dziwne, że w laboratorium nic się nie dało zrobić, nie?
No. Chyba że Didi ma jeszcze jakiś dziwny pokój.
No dobra.
Radioaktywny.
A na dywanik? Hmm. A te zabawki radioaktywne?
Ewentualnie to Di- Didi mu tam weszła do laboratorium.
No właśnie, sama się tak cieszy.
Ona jest, ma zawsze zaciesz.
Jest coś nie tak.
Coś jest nie tak. Myślałem, że może jak zapalę lampkę, to wiesz, ciepło i w ogóle.
Mhm.
Ale nie.
Kurde. Hmm.
Spoko. Mm.
A na suficie?
Na suficie?
Nie wiem, trochę bez sensu, ale...
No. Tak.
Tak ech.
A jakbym wyłączył światło? Aha, to się nie da wyłączyć światła.
A szufladki jeszcze raz po kolei? A, tamtych się nie da.
No.
Co za gunwo!
Ech.
No to koniec gry.
A czekaj.
Ja nie wiem, mi nic nie przychodzi do głowy.
Nie wiem, ja myślę, że o tym tylko, że te obrazy się tam dało przewracać, ale to chyba nie wiem, co to by, czy to by coś miało dać.
No właśnie...
Co to odblokowuje? Coś może w laboratorium? Kurde, nie wiem, bez sensu, ale... Wejdź do laboratorium teraz.
No dobra.
No dobra, nic nie ma. Ciekawego chyba. Nie wiem. Hmm. Hmm.
Sensor. Jakiś...
Hmm. A weź ich bez okularków albo... I na, to na tą baterię, czy na to coś? Klikać.
Na to?
Kurde, właśnie nie wiem. Ej, bo zobacz, tam są takie dwie...
No tak.
Jakby właśnie ciekawe, czy tam... Hmm.
Może jedno jest do robota, a drugie jest do niego, no nie wiem.
No jo, ale... What the fuck?
Error.
Co error?
Jak naciskam ten guzik.
No. Coś się stanęło. Coś jeszcze jest do naciśnięcia? Ej, to zasłania w ogóle, to jest bez sensu, nie?
No. Znaczy można to ten, nie?
A, a dobra, okej. A to na dole? Takie dwa te?
To? Tego się nie da kliknąć.
A, jabłuszko.
Ej, a może jabłko trzeba tam dać?
A tam było jabłko w kuchni?
No właśnie nie wiem.
No dobra, to chodź do kuchni. <laughs>
Tak to wygląda.
A tam dźwignie jeszcze dwie były, nie?
Gdzie?
Weź zamknij i po lewej. Tam.
A. Uuu.
No dobra, to idziemy po jabłko.
No.
Z jabłka zrobimy baterię.
Szybciej z ziemniaka, bo był taki kurde odcinek, nie? Ale hmm, gdzie może być jabłko w tym popierdzielonym domu? Eee... A potem się okaże, że tak naprawdę to nie.
No znając życie. Matka, weź się odsuń, Boże.
Matka, weź tę swoją... Znaczy, nieważne.
W szafeczkach. No ła! Boże, nie mam pojęcia, co robić.
Ej, a ten... A czy to drugie nie było do... Czy, tam, czy tamte okularsy nie były do zimna przypadkiem?
Jezu, ja nie pamiętam w ogóle. Nie mogę sobie w ogóle ich przypomnieć, jak, o czym one były.
No dobra, tu jest robot. Czy jest jeszcze jakieś miejsce, gdzie było ciemno? No nie. Tutaj wszystko było widoczne.
No poczekaj, bo były po kolei okulary na ciemność, potem były właśnie te chyba, których nie pamiętamy, a potem były właśnie te Geigera i te na ciepło.
Aha. Aha.
Chyba tak. No bo chyba nie było trzech okularów. Jeszcze jedne.
Cztery były. Na...
Ja pierdzielę, co za fail.
Dobra, jeszcze raz zobaczę wszystkie możliwe okularsy, jakie posiadam. Kurde, Didi. Jakbym za... Aha, jak włączę światło, to nie mogę go wyłączyć.
Hmm. Nie wiem. Ja nie wiem, czemu myślałam coś o tych obrazach, co tam leżą w tym, ale nie wiem, czy to... A weź idź jeszcze raz do tego salonu jakby, gdzie zaczynamy.
Hmm. Salonu? Dobra.
Nie wiem, a weź te obrazy przełóż i... I nie wiem co.
Hmm.
I idźmy gdzieś, zobaczyć, czy coś się zmieniło, no nie wiem.
Nie, mi się wydaje, że to nic nie robi.
No nie, no to może nie mieć nic, ale nie wiem, co innego szczerze.
Jak rozumiem, znalezienie solucji do tej gry będzie do...
Albo jeszcze raz do laboratorium, chodź Kaj.
No dobra.
Jezu, jakby się chociaż pamiętało, jakie to były okulary.
No, są ciepłe, spoko.
Weź je wyjmij, to jabłko.
No!
Co, czy coś jeszcze można tu kliknąć? A coś na tym ekranie właśnie kliknąć?
Tu, na tym ekranie?
No nie wiem. Na tamtym w tle chodziło mi tym dużym, ale chyba tak średnio.
Mm-mm.
What?
sto.
Te ślady tam są, ale nie wiem co z tego.
Uff. No, zapowiadało się na taką prostą grę.
Ech. Znaczy wiesz co mi się przypomniało, ja ją chyba kojarzę, ale no, ja jestem słaba w, takiej, w takie gry, więc... Hmm.
To jest ten robot dziwny. Kurde, coś mi mówi, że to coś się może znajdować w kuchni, ale o co w tym biega?
Nie wiem, matka nam zasłania część tego. A tata ma gazetę. Weź tatę zaczep jeszcze.
A no, mo...
A coś za... A te krzesła dwa?
A, one też...
Zobacz, czy jest radioaktywny.
<laughs> Właśnie tak myślałem, nie?
Boże.
Człowiek już kom- kombinuje najgłupsze możliwe...
To może na chwilę Wyłączymy nagrywanie, aby nie przedłużać i jak coś znajdziemy, to wrócimy.
No. No dobra.
Okej?
No.
Dobra. To weź zdejmij okularki.
No dobra, to, to już tak...
Dobra, weź...
U, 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 w ogóle nie braliśmy pod uwagę tych dwóch guzików, nie?
No.
I teraz pytanie, czy te wajchy są... A nie, dobra, one są... One tak mają być.
Zamknięte.
Czyli to...
Tak.
A. I myk. Ja, tu się dokonują mądre rzeczy.
Co za bezsens.
Nie no, to jest logiczne, że jabłko na okulary zamieniasz.
<laughs> Ale w ogóle myślałam, że to śmietnik. Tam te podpórki.
A. <laughs> Okej. No i teraz przyświtywać będzie, nie?
Mhm. Uuu.
Czekaj. A, liczyłem, że może... No, ale nieważne.
Co ty chcesz patrzeć?
Nie, nic. A nie, to jest nasz pokój. Kurde, mi się myli. O! O! Tu jest bateria.
Mhm.
I co? I teraz, skoro mam baterię, no to chyba mogę iść ten, nie?
Prawie uwierzyłam, że nie patrzyliśmy na solucję.
No tylko raz. No bo to już, to była chyba najtrudniejsza rzecz w tym wszystkim. E.
Aha.
Aha. I to koniec.
No to gra normalnie mogłaby zająć trzy minuty, nam zajęła trochę więcej, ale przynajmniej będą pieniążki i fajnie.
<laughs> No, pozdrawiamy i polecamy.